Sportowy Przegląd Tygodnia, Grzegorz Gabor. Dzień dobry. Pracowity i niezwykle udany był dla zawodników sekcji speedrowera ostatni weekend wakacji. W sobotę dwudziestego siódmego sierpnia świętochłowiccy zawodnicy wystartowali w indywidualnych mistrzostwach Okręgu Południowego, będących eliminacją do półfinałów Mistrzostw Polski, które odbędą się dwudziestego czwartego września w Świętochłowicach. Z grupy pięciu startujących w Rybniku zawodników do dalszej fazy nie udało się przebrnąć jedynie Dawidowi Basowi, co akurat należy uznać za sporą niespodziankę i minus. Eliminację wygrał Kamil Bielaczek, zawodnik Śląska. Motokris Świętochłowice okazał się bezbłędny, triumfując z kompletem punktów. Drugie miejsce zajął Marcin Jakubiak z Częstochowy, a trzecie kolejny świętochłowiczanin Kamil Bielica. Do półfinałów Mistrzostw Polski awansowali jeszcze Dawid Zając, który finiszował na czwartym miejscu, oraz Mateusz Pacek, który kończył zawody na szóstej pozycji. Wspomniany na wstępie Bas w półfinałach będzie pełnił rolę jedynie rezerwowego. Pozostajemy jeszcze na speedrowerowym owalu. W niedzielę dwudziestego ósmego sierpnia na torze speedrowerowym Ośrodka Sportu i Rekreacji Skałka zameldował się T S Ż Toruń. Dla Śląska Motokris Świętochłowice mecz siódmej kolejki rozgrywek o drużynowe Mistrzostwo Polski miał niezwykle ważny charakter, bowiem świętochłowiczanie musieli wygrać z bonusem. Każdy inny wynik powodował pożegnanie się z myślą o medalach. Mimo że mecz miał niezwykle zacięty i momentami dramatyczny przebieg, a prowadzenie zmieniało się niczym w kalejdoskopie, to jednak gospodarzom udało się wygrać i co najważniejsze zainkasować dodatkowo punkt bonusowy. Śląsk Motokris Świętochłowice T S Ż Toruń osiemdziesiąt trzy siedemdziesiąt cztery. Zespół do zwycięstwa poprowadził Kamil Bielica, zdobywca piętnastu punktów. Na relację z tego spotkania zapraszam na kanał YouTube Śląskiej Telewizji Miejskiej. Zmieniamy dyscyplinę. W ramach przygotowań do nowego sezonu rozgrywkowego trzydziestoosobowa grupa szczypiornistek Miejskiego Uczniowskiego Klubu Sportowego Skałka Śląsk przebywała na obozie kondycyjnym w Szczyrku. Świętochłowiczanki szlifowały swoją formę na górskich szlakach, zdobywając między innymi Klimczok, Skrzyczne czy Szyndzielnię. Poza górskimi wędrówkami zespół Skałki Śląsk korzystał z basenu, sali gimnastycznej i boiska tartanowego. Dalsze przygotowania do sezonu trwają już na miejscu w Świętochłowicach. Zespół pracuje nad gibkością, szybkością i techniką. W nadchodzących rozgrywkach kibice będą mogli oglądać w akcji aż cztery zespoły Skałki Śląsk w kategoriach junior młodszy, młodziczki, dziewczęta oraz dziewczęta młodsze. Jeszcze w tym tygodniu świętochłowiczanki poznają rywalki i harmonogram rozgrywek.
Miniony weekend nie był niestety udany dla świętochłowickich zespołów piłkarskich. Śląsk Świętochłowice w trzeciej kolejce czwartej grupy Ligi Okręgowej zmierzył się przed własną publicznością z Orłem Nakło Śląskie. Rywale wydawali się w zasięgu Śląska, bowiem po dwóch meczach nie mieli na koncie żadnych punktów. Śląsk miał tych punktów komplet i być może właśnie to zaważyło, że Śląsk podszedł do tego pojedynku zbyt pewnie i spokojnie, doznając niespodziewanej pierwszej porażki w tym sezonie. Choć z przebiegu gry gospodarze prezentowali się całkiem nieźle i byli zespołem na pewno lepszym. Śląsk Świętochłowice Orzeł Nakło Śląskie zero jeden. Naprzód Lipiny w trzeciej kolejce rozgrywek Ligi Okręgowej zmierzył się na wyjeździe z Orłem Miedary. Trudny rywal i trudne boisko na pewno nie napawały optymizmem, czego przed tym pojedynkiem nie ukrywali w Lipinach. Szybko jednak okazało się, że naprzód mógł ten mecz przynajmniej zremis- zremisować. Lipinianie zostawili w Miedarach sporo serca i potu, jednak punkty pozostały na miejscu. Szkoda. Orzeł Miedary, naprzód Lipiny trzy dwa. Dla naprzodu strzelali Robert Kuza, Robert Pleszak. W ligowej tabeli prowadzi z kompletem zwycięstw Odra Miasteczko Śląskie. Śląsk po ostatniej porażce spadł na piąte miejsce. Naprzód na razie bez zdobyczy punktowej plasuje się na piętnastej, przedostatniej pozycji w tabeli. Honoru świętochłowickiej piłki w minionym tygodniu broniły jedynie rezerwy Naprzodu Lipiny i Śląska Świętochłowice. Naprzód dwa Lipiny na inaugurację rozgrywek o mistrzostwo klasy B zmierzył się przed własną publicznością z Jastrzębiem dwa Bielszowice. Lipinianie do przerwy przegrywali jeden do czterech, by po końcowym gwizdku cieszyć się z końcowego sukcesu. To była prawdziwa droga z piekła do nieba. Po meczu Lipinianie długo celebrowali końcowy sukces. Naprzód dwa Lipiny, Jastrząb dwa Bielszowice pięć do czterech. Śląsk dwa Świętochłowice na inaugurację B-klasowych rozgrywek pojechał do Katowic, aby zmierzyć się z tamtejszą Silesianą. Spotkanie zakończyło się podziałem punktów. Silesiana Katowice, Śląsk dwa Świętochłowice cztery cztery. W tabeli klasy B pierwszym liderem, yy, przepraszam, pierwszym liderem Wawel dwa Wirek, drugi zespół naprzodu zajmuje drugie miejsce. Śląsk dwa Świętochłowice plasuje się na trzecim miejscu. I tą piłkarską informacją kończymy Sportowy Przegląd Tygodnia. Dziękuję, do zobaczenia.